Dzień dobry, witam serdecznie w naszym kwartalnym update'cie tego, co się dzieje w Trampkach na giełdzie. Dotychczas minęło około 2 lat naszego działania. Udało nam się w tym czasie zorganizować 13 dużych naszych flagowych już konferencji trampkowych, każda z nich na około 250 dzieci i nastolatków. Do naszych wszelkich działań edukacyjnych organizujemy grupy mentorów wywodzących się z sektora finansowego. Są to finansiści, marketingowcy, prawnicy, przedstawiciele instytucji finansowych i mediów rynku kapitałowego. W ramach naszych formatów, które już wprowadziliśmy do dzisiaj pod flagą, pod marką, pod kolorem Fundacji Trampki na Giełdzie, oprócz flagowych naszych konferencji organizowanych na sali notowań Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie i też w różnych innych miastach Polski, są warsztaty bardziej kameralne, warsztaty dla klas, dla grup, organizowane również na giełdzie, ale organizowane też w różnych częściach Polski w placówkach edukacyjnych. Mamy warsztaty dla 3 grup wiekowych. Nasze warsztaty z kategorii Kids to warsztaty dla klas 1-3 szkół podstawowych. Warsztaty z kategorii Teens to warsztaty dla klas 4-8 szkół podstawowych i Almost Adults, czyli prawie dorośli, to warsztaty dla nastolatków ze szkół ponadpodstawowych. Mamy też cykl materiałów i warsztatów edukacyjnych dla rodziców i nauczycieli. Nasze warsztaty kameralne prowadzimy w całej Polsce, w różnych regionach. To, co dotychczas zrealizowaliśmy, jeśli chodzi o takie pakiety warsztatów, programy edukacyjne, to Akademia Jutra, realizowana we współpracy z Fundacją XTB, gdzie w województwie mazowieckim od października do grudnia 2024 prowadzimy 100 klas ponadpodstawowych. Każda klasa otrzymuje od nas 2 godziny warsztatowe. Około 3000 młodych głów łapie porcję konkretnej wiedzy o finansach, inwestowaniu, bezpieczeństwie finansowym i budowy tego bezpieczeństwa finansowego na przyszłość. Oprócz tego rozpoczęliśmy cykl 50 warsztatów w całej Polsce dla maluchów, czyli dla klas 1-3. W styczniu rozpoczynamy kolejną 50 takich warsztatów dla maluchów w Bielsku Białej, czyli zaczynamy wychodzić poza województwo mazowieckie bardzo dynamicznie. Zapraszamy serdecznie naszych partnerów, którzy wychodzą wywodzą się z sektora finansowego, są to instytucje finansowe, ale też prywatny biznes, do współpracy przy naszych licznych akcjach edukacyjnych, przede wszystkim przy flagowych konferencjach, ale też przy naszych warsztatach, bo im więcej nas, tym silniejsza ta edukacja, dzięki której będziemy walczyć albo pracować nad tym, żeby przyszli dorośli byli bezpieczniejsi finansowo. Dziękuję bardzo i zapraszam na nasz kolejny kwartalny update w Trampkach na giełdzie.